Hejka, z tej strony Demart, a to jest pierwszy odcinek, który będzie reklamą serwera. Okej, zacznijmy. IP oczywiście będzie w opisie. Tutaj mamy wypis wszystkich warpów. Jest informacja, że Kalis Pro to właściciel serwera. Jest bardzo fajny sklep, to znaczy dwa. Na serwerze można mieć Skyblocka, i co z niego zrobię serię. Tutaj są informacje o koncie VIP. No, możemy również sobie wpisać komendę warp i pokaże nam się warp. Jest parkour, jest skyblock. Może ja pokażę skyblock is przepraszam, create. Ok, tak wygląda skyblock. Są takie itemy. Na początku dostaje się kamienne itemy plus książka z regulaminem serwera. Ja sobie się tepnę na spawn. Poleciało. I są tutaj, jak widzicie, PvP oraz Survival Games. Ogólnie jest to serwer na wersję Minecrafta 1.5.2. Są bardzo dużo fajnych minigier. Administracja bardzo miła, proszę zobaczyć. Taki jest spis graczy grających nadal. Administratorem serwera jest Szybki Banan. Na pewno znacie go, on również nagrywa na YouTubie. No w sumie nie ma za dużo do opowiadania o tym serwerze. Po prostu jest zarąbisty. Jutro wyjdzie filmik. Chyba zaczniemy sobie serwer Survival. No. No to będzie taki bardzo króciutki filmik. Tylko troszkę wam powiedziałem o tym serwerze. Aha, może jeszcze pokażę teleport na wyspy. A nie, przepraszam, to jest na amulety. Myślę, że chyba na każdym serwerze Szybkiego Banana są amulety. No, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.